Medyk. I to też jest medyk.
Proboszcz.
To jest medyk, proboszcz, idiota, gwałciciel, masochista i złodziej w jednym.
I policjant.
I policjant.
I gangster, jeszcze o tym zapomniałeś.
Ty gangster, kurwa. Jak ty byś był gangsterem, to by kurwa ta wyspa już dawno upadła.
Wiem właśnie.
<laughs> Makowiec dzień w dzień byłby jebany.
Dobra.
No to wsiadać.
Już siadam. Czekaj. Można się przejechać?
No, wsi no wsiad o, wsiadać, no.
Ile najwięcej z wypłaty dostaliście?
pięćset tysięcy.
Łe.
Ale to ma przyspieszenie, ja pierdzielę.
No.
pięćset dziesięć wjeżdżałem do miasta.